Zobacz, piękna pogoda. <laughs> Armaty.
Dzień dobry, Marcinku.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zaczynamy kolejny odcinek, a Marcin już tutaj... Wczoraj, gdzie ty to wydrapałeś, powiedz?
No, w recyklingu, no.
W recyklingu.
No, recykling, tak, tak.
Byłeś w recyklingu, wysłałeś mi ładnie zdjęcie, czy jestem zainteresowany?
No.
Oczywiście jestem, to, jestem tym zainteresowany, bo to jest książka Der Zweite Weltkrieg, czyli druga wojna światowa, w takich pięknych zdjęciach.
No, wszystkie potyczki, wszystkie bitwy.
Wszystkie potyczki, bitwy, Barbarosy i inne cuda nie widać.
Trochę propagandy.
Marcinku, <laughs> dziękuję ślicznie, za piątkę wyrwałeś.
Dziękuję, dziękuję.
Także mamy już na dzień dobry piękny zakup. No, będzie co, co ogląda.
Zdjęcie jest niezłe.
Nie, no, zdjęcia są naprawdę tutaj. Zobacz tutaj, o, jak to wyglądało. O, fajna książka, mi się podoba. Lubię historię drugiej wojny światowej, pierwszej, drugiej wojny światowej. To jest to, co mnie interesuje. Ale do tego jeszcze dostałem fajny, fajny prezent od Sławka. Od Sławka z kanału Motoszreku. Dostałem karty. Trzymaj, Marcin, pokażemy tu od razu, bo mi tak to jedną ręką tak niewygodnie.
Mm, mm.
Dostałem tak zwane feldposty, czyli kartki z frontu albo kartki z, na front, <laughs> bo to też tak może być.
Tak, tak, też może tak być.
Jest tutaj parę kartek takich feldpostów, to się feldposty nazywa. Są tu cztery karty, także Sławeczku, bardzo Tobie dziękuję.
Dokładnie.
A Was oczywiście, widzów, zapraszam do Sławka na kanał. Gdzieś tutaj się Wam wyświetli logo kanału Motoszreku Sławka, który też gdzieś na południu Niemiec szabruje po tych, po tych targach staroci, recyklingach i innych rzeczach. Także serdecznie zapraszam do niego na kanał. Co patrzysz?
Patrzę właśnie tutaj mam propagandę oczywiście.
No. Propaganda, no wiadomo. Teraz nadszedł czas się z Wami oficjalnie przywitać, także witamy Was ponownie na kanale Artur G T w kolejnym odcinku, kolejny targ staroci. No na razie siedzimy w aucie, czekamy, bo generalnie miało być od szóstej rano, jest godzina chwilę po ósmej, ale widzimy, że dopiero się rozkładają, ale żeśmy już byli taktyczną kawę wypić, także na pewno coś fajnego się tam znajdzie, bo dosyć fajne rzeczy, żeśmy tam jednym okiem już tak spojrzeli, ciekawe rzeczy są. Czy będzie to, co mnie oczywiście interesuje z pierwszej, drugiej wojny światowej, pamiątki i militaria i inne rzeczy, to zobaczymy. Oczywiście tego na wierzchu nie ma, wszystko jest pochowane, trzeba się popytać. Tak? Dobra. <laughs> Nie no, fajne, naprawdę, te, te zdjęcia są tutaj chyba najlepsza taka książka z tymi wszystkimi takimi zdjęciami tu jest, nie?
Plakaty, tak. Bardzo, bardzo dużo plakatów propagandowych. Patrz.
Plakatów, o, mapy tu są.
Mapy są.
Także naprawdę chyba konkretna książka, będzie tutaj co, co studiować.
O,
Oczywiście to już widzieliście. Także my ruszamy na kolejny targ, targ niemiecki, targ staroci. Oczywiście nowi widzowie. Pamiętajcie cały czas o tej subskrypcji, naciśnięciu tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Widzimy się w dalszej relacji z targów staroci. Miłego oglądanka. No, nie jest to może jakiś wielki targ staroci, ale mam jeszcze w planie jeden do, do, do obejrzenia. Także zaczynamy od pierwszego. Jest to miejscowość Harsewinkel przy Rewe. Taki dosyć cykliczny to jest też, nie chyba raz w miesiącu.
zajączek za winkla.
Zajączek Zawinkel. No dobra, zaczynamy. Zaczynamy tutaj od koguta.
Du sofort, kannst du googeln, findest du sofort.
To wygląda jak pieczątka w pierwszym momencie.
Mach ich.
Pokaż.
Mach mal.
Pokaż, Marcin.
Ganz witzig.
To jest obważnik do złota afrykański.
Pokaż, co to jest. Odważnik do złota.
W Afryce takie stosują. Zaraz wygooglujemy go.
No to dawaj, od razu googlujemy, zobaczymy, co to jest.
Das ist, äh, wie heißt ein Shanti?
Shanti.
Sztance, taka sztanca, nie?
Diese, dieser, dieser, dieser,
Do wybijania, nie?
Nie, nie, to jest...
dieser Stamm.
Jak złoto przynosisz i na wagę i to jest Gegengewicht, to jest
Genau.
Aha, taki odważnik taki.
przeciwwaga. Tak.
<laughs> Ciekawa sprawa, zaraz to zgooglujemy, Marcin. Zobaczymy, co to tu jest. Z Afryki.
Czekaj, muszę stąd wyjść. Pokaż.
No zobacz, jesteśmy, jestem sam ciekaw, co to tu będzie. Tu jeszcze możemy zobaczyć jakieś takie kufelki.
No, faktycznie.
Ja? Pokaż to.
Das ist Polska.
Polska?
Ja.
To jest polski.
Das ist Polski.
Z góry, z góry, no wiesz, no, nie widzisz, no.
Ty, przecież to jest z gór. Janosik, polski akcent. Ja właśnie teraz tak się zastanawiałem, skąd ja to znam.
Und wie viel wollen Sie dafür?
fünf Euro.
pięć euro za to. Pokaż mi, co to w ogóle jest.
Są.
Są.
Ashanti, Akan, Gold, ten, zobacz.
No faktycznie, no cena też taka fajna.
Mhm.
pięć euro, Marcin?
Zaraz coś dobierzemy jeszcze, może.
No, gucken noch. Ty, no to fajne są te, zobacz, te kufle z Janosikiem, nie?
Mhm. Mhm.
<laughs> Jeden. A tutaj to też jest chyba, co? Z Polski.
Genau.
No.
Gehören, glaube ich, auch zusammen, die beiden.
No. Das müssen Sie haben für die beide. Ty, no fajnie to, podoba mi się to.
zehn Euro.
Cena euro za dwa, dwa takie kufle.
Ja.
To też z Polski jakiś, ty, czy coś.
fünf Euro, fünf Euro, fünf Euro. So ist immer gut.
fünf Euro. Alles für fünf Euro.
Ale to pięć euro. <laughs> Wszystko za pięć euro pan mówi. Fajne to, Marcin, te kufle, nie?
Mhm.
No nie mój klimat, no ale wiesz.
Zobaczymy, co jeszcze mamy.
Hmm, na razie zostawiam, pomyślimy, ale mamy
Das, glaube ich, Villeroy Boch oder Hutschenreuther.
Mhm.
polski, polski akcent jakiś.
Das ist, glaube ich, Hutschenreuther.
Janosika mamy.
Weller Bosch.
Pokaż mi jeszcze to jeszcze raz.
Das ist Boch, okay.
Pokaż to tu
Zobacz.
Aber der Hutschenreuther, glaube ich, ne?
widzom, pokażę to.
Mhm.
Genau.
To są takie przeciwwagi, jo?
Ja.
No, przeciw do mierzenia. Na przykład to jest, podejrzewam, że to jest dziesięć gram.
Diese ist gut. Diese ist richtig gut.
Mhm.
Das ist was richtig Feines.
Nie no, wygląda to fajnie, nie?
Habe ich nicht gesehen.
Na razie odstawiamy.
Zobacz.
Co to jest? Pokaż to.
Das ist ähm, böhmisch. Lötschglas ist das.
Z Łodzi. E, Lodź.
Lötsch, hm, genau.
Czyli z, z Łodzi.
Z Łodzi szkło.
Der, da gibt es sogar einen Designer, der dahinter sitzt. Das ist Franz Welz, heißt der.
Mhm. Czekaj, to odłożymy tutaj.
Pan ma dużo rzeczy z Polski, widać. Gdzieś tutaj.
Das ist neunzehnhundertzehn, diese Vase.
Zawsze mówią, że Marcin, jak mówią, że zawsze Niemcy okradają Polaków, a to w drugą stronę teraz poszło. Wszystko złożą tutaj. <laughs> No dobra, na razie.
Das ist von neunzehnhundertzehn. Das Coole ist, wenn man die ins Licht hält, die ist nicht schwarz, die
Mhm.
Aha.
ist lila.
Das ist blau.
Ja, so, so purpur.
Lila, aha.
Ne?
No dobra, słuchajcie. Pierwsze takie stanowisko zaliczone w tych skrzynkach. Trzeba oczywiście też coś poszperać. Co?
Muszę się zastanowić.
No to zastanawiaj się, Marcin. Leży. No Marcin się zastanawia nad tym czymś. No jak ma ochotę, niech bierze. No mi tu taką uwagę, takie takie talerze zwróciły mi. O, się zwrócił uwagę, wpadły mi w oko. Nie jest to może nic starego, ale jakieś takie na ozdobę. Na ozdobę, nie jest to z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. No to niekoniecznie musi być z tych lat, ale Fajne. Marcin, obcasy bierzesz? Kolejne tutaj nam coś się rzuciło w oczy. Rzuciło się w oczy dlatego, że tu są herby poszczególnych miast. Jest e, Szczecin, jest Gdańsk, jest Gdynia. No i tą resztę może być, nie?
Tu chyba Kraków też jest. To nie jest Kraków coś? Może być. Tu jest Łódź. Patrz.
To jest Łódź, no najprawdopodobniej.
To jest Łódź.
Pan chce za to dziesięć euro.
Najprawdopodobniej.
Jest to bardzo... Żeśmy to przed chwilą wygooglowali. Jest taka, taka rzadka ceramika, rzadko spotykana ceramika. Ona generalnie też ma swoją cenę. Ja wam powiem, ja chyba to wezmę. Się nad tym nie będę zastanawiał. Pan chce za to dziesięć euro. No wygląda to dosyć ciekawie, nie?
Dokładnie.
Niech pan to mi na razie odłoży. Ja to wezmę, wiesz, za tą dychę. Podoba mi się to, nie?
Mhm.
Nein.
Bardzo ładnie.
Co?
Tu też jest, nie? Jeszcze.
No, zobacz, tu masz tak samo, nie? No to są wszystkie herby polskich miast.
To, tu jest Łódź, sorry.
No, to jest Łódź, no. To są herby wszystkich polskich miast.
Fajnie.
Także moim zdaniem będzie to fajny zakup. Za te dziesięć euro naprawdę. Człowiek nie zbiednieje. Ja to biorę.
No. No.
Ja to biorę, mi się to podoba.
Pokaż jeszcze, jeszcze od, odwróć jeszcze raz.
Trochę się... Trochę się wyłamię po prostu z tego, bo wszystko interesuje mnie co pierwsza, druga wojna światowa, ale to z Polski mi się ta ceramika, no z Warszawa, no to jest syrenka warszawska, no.
Masz Warszawę. Łódź, Warszawa.
Także mi się to naprawdę podoba, ładne to jest.
Mhm. No, niezłe.
Ja to biorę, powiem Ci Marcin tyle. Jo. Ich nehme das mit, nie?
Ja, schön, freut mich.
acht Euro? Hä? Wir müssen ein bisschen handeln, nie? osiem, acht Euro?
Ja, ja, machen wir, natürlich.
No to za osiem euro. <laughs> Z dychy na osiem. Marcin, bierzesz tamto?
Tak.
drei Euro? Die andere? Die kleine?
Oh nee, drei, vier, ja.
Aber vier. Aber vier.
Vier.
Dann machen wir zwölf zusammen, genau, dann haben wir schon, dann ist das doch völlig in Ordnung.
No dobra, to mamy... Gdzie to masz to?
Äh, haben Sie das versteckt, ne?
Gdzie ty masz to?
Ja, ja.
Also dann nehmen, wir nehmen das mit hier zum Auto.
Wir nehmen das gleich.
Także mamy zakupy zrobione. Ja to biorę. Podoba mi się to, taka ceramika.
Dawaj.
I to akcent polski z wszystkimi w większości.
Zapłacić?
Zapłać ci oddam, nie? osiem euro. Z jeszcze za osiem euro wyrwane. Hm, myślę, że nie przepłaciłem. I fajnie to wygląda. Podoba mi się ta ceramika.
So, Zehn einmal?
Się wyłamałem, bo normalnie zawsze e, Marcin, wiesz, nie, że nie interesują mnie takie rzeczy, ale w tym wypadku się wyłamałem. Marcin płaci ładnie pieniążki.
Ist eigentlich schade, dass wir uns jetzt erst treffen,
Za... Aha.
Weil?
weil vor drei Wochen da diese Sachen, also das Polnische, auch mit den Dingens,
Ja. Ja.
Mhm.
da waren ganz viele, alles von Polen, ganz
Aha.
A zo.
viele Sachen.
I Marcin jeszcze tobie, sobie to zawinął.
Genau.
No. Jest ciekawe.
Czyli zapłaciliśmy ile razem? dwanaście euro za to i za to.
dwanaście euro. No.
No to jest naprawdę ceramika klasyka, podoba mi się to. Zanosimy to do auta. Kolejne takie tutaj, no to pan ma w ogóle takie fajne, ciekawe rzeczy, nie?
Das ist, ein, das ist Papst, nie? To jest papież. Das ist der Papst.
To jest papież, myślisz?
Tak, to jest papież. Tak, zobacz. Tu jest y, papieska ta...
Ale w ogóle to jest, to jest chyba... To, to...
Tu pisze, zobacz.
Mhm.
Rafael.
To jest Madonna di San, San Sito, Sisto.
Ja, ja, genau. Und hier ist auch noch,
Madonna San Sisto.
To było znalezione na poddaszu.
da wo dieses wegkommt.
To jest znalezione gdzieś na poddaszu. No zobaczcie, no widać, że to jest stare. Kurde.
Znalezione na poddaszu w tysiąc dziewięćset szóstym roku, tak? To jest z tego okresu pochodzi.
No. To jest ta rama, nie?
No.
Rahmenfabrik Düsseldorf.
Poznań und Lager. Patrz, no jeszcze jeden z przynosi.
Jakieś daty. Coś on, on to gdzieś z poddasza ściąga. Tu mamy jeszcze jedno.
Das, weil ich sowas auch zu Hause habe.
Wieso? Sowas hast du zu Hause?
Ja, so. Und ich, wir haben nur alte Sachen zu Hause.
Das ist aber echte, ne? Das sind echte, ja, ja.
Mhm.
Ja, das, was mit der, mit Mutter und Kind da hängt, auch, Peter.
Mhm. To jest też tutaj. To jest z jakiegoś starego poddasza ściągane te obrazy, nie?
Tak. Wiesz, no oni mieli taki, wiesz, wiesz ten...
No, no widać, że to jest stare, no bo zobacz ten tył jak wygląda, nie? Jest to tak jeszcze poprzebijane tutaj przybitką. Niezłe wam powiem, naprawdę. A z ciekawości, was myślę z haben w die beide. Ile pan by chciał za te dwa obrazy?
Zusammen fünfzig Euro. Beide.
Za pięćdziesiąt euro za dwójkę tych obrazów. Nie, myślę, że taka cena nie jest za wielka.
Ich glaube, dieses ist so eins, eins vierzig.
Mhm.
Mhm.
Hm. Ciekawa sprawa, nie? No dobra, na razie to zostawiamy. Tak z ciekawości się o cenę zapytaliśmy, ale to jest pierwsze stanowisko, wam powiem, to naprawdę są państwo małe flohmarki i fajne rzeczy. Kolejna rzecz mi się tak w oczy rzuciła. No, coś wam nagram, bo wiadomo, mnie interesują rzeczy z pierwszej i drugiej wojny światowej, ale mam tu grecką ceramikę z Rodos. Zobaczcie. Ręczna robiota Babis Rodos.
Du bist doch, brauchst du gar nicht fotografieren.
Z Rodosu. Ładne to jest, podoba mi się to też. Pan chce za to piętnaście euro, czyli około sześćdziesiąt złotych. W ogóle ceny takie są przystępne. Nie ma co tutaj. To jest holend-, typowo holenderskie widać. No tutaj coś mi jeszcze w oko wpadło. Ale to jest ciężkie. O!
Ja.
Was haben wir drin? Gold?
Ja.
Pan, <laughs> ja się śmieję, pan mówi, że tam złoto jest w środku schowane. No ale widać taki fajny ten flohmarkt, podoba mi się. Nie jest duży, ale czasami mówię, takie małe, mniejsze. Lepiej zaskoczę niż jakieś duże. Co masz?
To jest żołądź w środku, zobacz. Tak jakby ktoś sam robił, zobacz.
No. No, jakaś szkatułka tu nam została. Ostatnio ten pan też był, ale mówił, że na spokojnie mamy sobie przejrzeć. No a mi już coś tu w oko wpadło. Bo jest to hajotka, trąbka hajotki e, z pomocy zimowej.
Już następną. W H W, zobacz. Takie.
Zaraz się zapytam, o ile pan chce za tak, tam jakieś euro, to wezmę to. No bo to zawsze na razie bierzemy to na bok.
O.
Co to jest?
Granat.
Handgranatę, no.
Zobacz tą, ty.
No, takie dziwne te wpinki, takie <laughs> te pomocy zimowej, Marcin, bardzo dużo tych wpinek było, także różnych przedziwnych, warto to posprawdzać sobie.
No? Ja pierwszy raz widzę. Też masz następną tarczę.
No tarcza germańska, no to są takie znane. Tu mamy kolejną. Artyleria jedenaście. Ja sobie to na spokojnie posprawdzam wszystko. Mam tutaj wszystko pokazuję, mówi, że mamy to chować nie na widoku. <laughs> Nie wiem co z tym, ale to jest policyjny. Policyjny, także Waltera. Walter. Was müssen Sie haben von das?
To też się wezmę.
Was müssen Sie haben? dwadzieścia pięć euro pan chce za to. No dobra, erstmal danke schön.
Gdzie?
Patrzymy dalej tutaj, to jest następne.
Odłożę. Tą tarczę chyba też sobie wezmę.
Tą tarmę, tarczę germańską, no to są, no tu są same wpinki T W H W, nie?
No, a zobaczymy to.
Tu masz Merz, trzydziesty szósty, Freiheit und Brot, czyli wolność za chleb, coś tam.
Za chleb. Były hasła propagandowe, nie?
No, propagandowe były, D D A.
D D R.
No, tu jest znak drogowy W H W. Same wpinki W H W. No, ale ja tu sobie jedną wybrałem. Tu masz jakiś też Flugzeug, zobacz, też taki samolocik. No są wpinki W H W. Ja sobie wybrałem H J, Hitlerjugend. Plastikowa, odznaka W H W.
Jest, mam coś. Znalazłem coś, ale to ruskie.
Pomocy zimowej. No dobra, idę się zapytać, ile pan chce za to. Czy coś jeszcze będziesz dobierał?
No czekaj, no a co, a co to masz? Aha, tą tarczę, tak?
Aha, no ja biorę tą, tą tutaj Hitlerjugend. Interes życia, pan chciał pięć euro, potem sam wyskoczył, że za trzy euro, ja też za trzy euro wyrwałem, pan chciał pięć euro, no to jest dużo za te wpinki, bo one są naprawdę, to nie przepłacać.
Danke schön. Man muss immer ein bisschen handeln. Ja, muss man.
Ja klar, muss bisschen handeln, nie? Dlatego pan się też śmieje, musimy też trochę handlować, także ja mam fajną wpinkę, ona mi się podoba, Marcin ma swoją. Idziemy dalej. Marcin, patrzysz?
Nie ma nic takiego, takiego ciekawego, żeby...
Taka mała porcelanka, nie?
No, żeby coś... Mm.
Ja, ja. Pokaż mi to tutaj. Richtig Firmy, pani mówi, że prawdziwy film.
O.
Bawaria, porcelanka.
To są wszystkie do picia.
Tierpark Strochen.
To są do picia takie, wiesz, kubeczki.
Mhm. To są chyba kobaltówki, nie myślałem. To jest kobaltowe, nie?
Tak, to jest.
To jest kobaltówka. No nic takiego Besonderes. Nic specjalnego, jak ja to mówię.
Tu jest ewentualny Besonders, to możesz zobaczyć.
A, a to jest chyba Anglia, co?
To jest Freudenberg, czegoś tak się nazywa, to jest powojenne.
A, powojenne.
Mhm. Ale to jest też ta pierwsza punca, jedna z pierwszych.
Może dinozaura chcesz? Co tu jeszcze mamy? Trochę na kolanach, no ale my jesteśmy przyzwyczajeni, ma, przyzwyczajeni do zakupów <laughs> na kolanach pod stołem, także to dla nas tutaj nic, nic nowego.
Szop na kolana.
Co to to jest?
Porcelan Bawaria.
A, nic specjalnego.
No takie, wiesz, jakby było jakieś takie, wiesz, zagraniczne jeszcze, to, to, to można się...
No, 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 to jest co innego, nie?
Za...
No dobra, tutaj jeszcze też jakieś. Marcin, otwieraj. Jestem ciekaw, co to tu w środku będzie, czy na coś zaskoczy.
Leer. Jest leer.
Isler?
W środku. W środku jest puste.
Od czego to jest pudełko? Na pewno to jest angielskie, wiesz?
Mhm.
To jest coś po Anglikach, na bank.
Ja.
A
sechzig Euro bei eBay steht.
sechzig Euro?
Da, ich will dreißig, halber Preis.
A so, pan <laughs> mówi się, pan jest dobry, on do mnie mówi, że to na eBayu kosztuje
Ja, da, du guckst Handy, ich habe auch geguckt.
sześćdziesiąt euro, on chce trzydzieści, no to żeśmy interes zrobili, ale jest to coś po Anglikach, bo to są angielskie jakieś tutaj herby, nie?
Ja, zrobi. Ja.
Po Engländer.
Aber keine polnische ist. Oder doch?
Ne, ne, das ist kein, das von Engländer.
Irgendwann.
Ja. <laughs> Pan dobry, te czasy minęły, nie? Że teraz wszyscy ci wystawcy dobrze wiedzą, co ile kosztuje. Tu mamy takie kosztowne zegarki. Te niektóre zegarki też są w swojej cenie.
Habt ihr ein Geschäft oder was habt ihr?
O!
Nein, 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 nein.
No.
Sammler sind.
Sammler,
Zamla,
Sammler seid ihr.
alle sammeln.
ja. Zamla, zamla, zamla.
Mich habe ich gesammelt.
Nochmal zamla. Pani się pyta, czy my jakiś sklep mamy z antykami. Nie, nie mamy.
Diese Automatikuhr.
Mhm.
Nie mamy żadnego sklepu z antykami. Tu mam jakąś lornetkę. No to nic starego nie jest. Nic starego.
Czy możecie zobaczyć trochę takich innych rzeczy. No bo muszę wam coś pokazać, wiadomo, nie będę cały czas was katował tymi moimi rzeczami. Co masz?
No złoty.
Co?
Ten chyba złoty zegarek.
Złoty zegarek.
Złote, aber kein Złote.
Złoty.
Äh,
Złoty zegarek, Marcin. A wiesz, on kosztuje?
dwieście euro.
dwieście euro pan chce za niego. Ale złoto? Hm. No ja stawiam to bez komentarza.
No, no.
Stare krzesło? Stare krzesło. Ale tu mamy jakąś szabelkę, no ale wiadomo, że to jest jakiś tutaj. Co to tu jest? Ładne ono jest, no ale szkoda, że ona tylko jest ładnie zrobiona, nic poza tym, bo to nic prawdziwego i oryginalnego nie jest oczywiście. Ale tak mówię, coś z daleka się rzuca w oczy, to można ewentualnie nagrać. Pokaż to. To, to jest to.
<laughs> Das wollen die immer.
Ja, z kompasem, nie?
Mhm. Zobacz.
cztery euro, no takie chińskie, nie?
Nie, Moriata.
Ach! Marcin.
Was ist da Besondere? Ist ein Kompass, ne? Ja, das ist ein Kompas.
Ja, kompas.
Ah, ja.
Kompas jest drin.
Zobacz, tak jak zamkniesz, to masz ten, a jak odwrócisz, też masz kompas. Ja.
Aha.
Rozumiesz?
Aha.
Niezły, nie? Tausende Steine, Koralle.
Piękne.
A to jest, wiesz, że to jest...
Piękne z Chin. <laughs> Pokaż, to jest angielskie?
Mhm. Mink Rose, England.
Porcelanka. Ale tej porcelany to jest trochę tego. Cyny i w ogóle tego wszystkiego tu jest sporo. Także tu jest na czym trzewie na oko nacieszyć. No kto lubi takie Made in England, ja Colport.
Mhm. No to jest gdzieś...
Ja, Bone China, Colport, Made in England.
Tak, no bo...
To też zgłupiałem do końca, nie?
No chińskie, wiesz, Chiny też mają tam wpływy, trzeba więcej tego wpływu w Chinach.
No. No, no to jest fajne, zobacz to, Marcin, to mi się podoba.
Ale to nic ciekawego tam będzie.
No, no takie ładne, to kolorowe. Ładne i kolorowe. A tu co masz? Pokaż.
Brandenburga to.
Jo.
Że ewentualnie lornetki możesz zobaczyć.
Brandon. Brand, brama brandenburska. A to się to musiało leżeć, bo to takie zakurzone. Hm, ciekawa sprawa.
O, kufel ryzy.
Berlin.
O, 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 o.
Ja jestem ciekaw, muszę to sobie zobaczyć. Marcin ten jakiś kufel wyrwał. Muszę sobie zobaczyć, co to tu jest za jedno.
To jest dobry kufel.
Kufelek?
Zobacz.
Co to jest?
jedenasta brygadier, ten grenadierów.
Aha.
To może być kufel rezerwisty nawet.
A, no są te kufle rezerwisty, ale ładny ten, nie? Tutaj masz tam armatą na tym.
No. Z armatą, Tak.
Taki ładny ten kufel. Weź pod spodu. No, pod spodem kufla nie, nic nie ma, nie?
Nie będzie.
Ale ładny jest ten kufel.
Ale to... No.
Bierz, Marcin.
Wiesz, ile on kosztuje? Nie, nie chcieli wiedzieć.
No. A można się zapytać. Was kostet die Kufel? osiemnaście euro. Dużo? No dużo. No dobra.
Chociaż one są w cenie, nie? Sprzedaż domu. Można, można się pokręcić.
Industrie Bedarf. Można się pokręcić. To są... To pani mu tutaj z domu. Czyszczę, czyszczenie domów.
Ein Euro?
Wolfsbank Gütersloh G M B H, wielka skarbonka, stara, przykurzona. Pani tutaj... No trzeba pogrzebać, bo to są czyszczenia mieszkań. Także tu warto się przejrzeć, co tutaj jest ciekawego.
Mark Jeremino. Trochę takich płyt. No Marciny, Mar-, mi akurat płyty nie interesują, to bardziej Marcina, ale warto tu poszperać w tych. No tu widać, że to są zczyszczenia mieszkań, a wiadomo, tutaj mogą się na wszystkim nie znać, można coś ciekawego znaleźć. Co Marcin ewidentnie rzeczy z mieszkań, nie? Sprzątanie. Trzeba tutaj po prostu poszukać. Co coś mi w oko wpadło? Co?
To jest z Grecji.
To jest grecka?
No.
Jo. Grecka porcelana.
Jest Anglia, zobacz.
A ładne to jest, nie? Trzymaj to. Czekaj, to, to można wszystko wziąć, a to i tak wszystko tutaj ląduje, ale tu, tu warto pogrzebać jednym słowem. To kufel jakiś tu jeszcze? Klosta. Amhof, zaj tysiąc czterysta pięćdziesiąty piąty. Kurde, ci ludzie mają w tych mieszkaniach, co? Takich starych, nie? Marcin. No i znalezione w tych szpargałach japońska porcelana, nie? A japońska porcelana do tanich nie należy.
Nie.
Żeśmy to przed, przed chwilą sprawdzili. Panie mówi, że to wszystko jest za euro, także Marcin, jak za euro?
Warto się zastanowić, nie?
Bierzesz? No za euro? No na coś w cenie, nie? No stracić na pewno nie straci za euro, nie?
No.
Tylko zobaczcie, jakaś wyszczerbiona gdzieś tu nie jest, nie?
No trzeba patrzeć, no bo...
Japoński znak, japońska porcelana. Coś było naklejone chyba na tym, wiesz, mi się wydaje.
Cena.
Cena może być, no.
Może ktoś miał, wiesz, kupione.
No, tak po rancie. No, ale jest. Także jak widzicie, warto tu poszperać.
No warto zerknąć, nie?
No.
I to była ładna popielniczka.
No to za euro, Marcin, ty się nie zastanawiaj, tylko bierz.
Ale dla żony twojej.
Dla żony mojej.
No.
Popielniczka, no ona nie potrzebuje, no, ma dosyć tego.
Ty sobie wyobraź, że to wczoraj za cztery euro, to kosztuje ogólnie dziesięć euro.
No.
To.
Aha.
Ja wczoraj mogłem to za cztery euro kupić.
A tu masz za euro.
A tu mam za...
Tu już masz dwie rzeczy za...
Nie.
Bierz. Marcin, bierz. Ty masz w ogóle sześć pokoi, nie? W domu słyszałem. No, pani.
Zobacz tu.
No, zbieraj, zbieraj. No dobra. Jeden targ staroci zostaje zaliczony. Lecimy na drugi. Generalnie nic takiego fajnego tu nie było. No ta, ta ceramika, co kupiłem, naprawdę podoba mi się. Teraz tak sobie na spokojnie sprawdziłem. Marcin, na Allegro taka ceramiczka kosztuje około czterysta do pięciuset złotych, także te dziesięć euro raczej mniej.
Jak możesz kurwa dziesięć razy tyle?
Biedniejszy się na pewno nie zrobiłem. A może nawet na tym, co oczywiście coś zarobić. Póki co nie sprzedaję niczego, na razie kolekcjonuję. Może kiedyś coś będę o tym myślał. Może sam się kiedyś na jakiś flohmarkt wybiorę, postawię te wszystkie swoje kupione wcześniej rzeczy, zobaczymy, pohandlujemy. No na razie o tym nie myślę, na razie zbieram. No dobra, nie przeciągam, lecimy w kolejne miejsce, kolejny niemiecki targ staroci. Zaczynamy kolejne miejsce, tym razem Rheda Wiedenbrück, Kreis Gütersloh, Nadrenia Północna Westfalia, kolejny flohmarkt. Film chyba będzie rozbity na <laughs> dwie części, bo to jest przeogromny flohmarkt. Problem z zaparkowaniem samochodu, ale żeśmy sobie jakoś poradzili. Widać, że tutaj jest dużo ludzi naprawdę i można coś fajnego znaleźć. No dobra, zaczynamy. Kolejny, kolejny targ staroci. Mamy tutaj szabrowanie, stary dzwonek <laughs> pod drzwi. Tu się podłączało masę i dzwoniło. Pancerz cztery euro?
Yeah.
Pancerz cztery euro za niego.
Hmm. Na razie pomyślimy, zostawiamy. No, mamy tutaj Wartburg. No, już myślałem, że srebro w pierwszym momencie, ale widzę, że stary.
Die Uhr ist schon alt.
No jest schon alt, auf jeden Fall.
Die ist alt und die kann man nehmen zum Auseinanderschlachten. Die läuft nicht mehr, aber mir war es zu schade, die wegzuschmeißen. Man kann den Deckel abmachen.
Also, pani mówi, że ten zegarek jest bardzo stary, ale niestety nie chodzi.
Haben Sie auch Bilder dafür? Also, nein.
Nein, da kommen wieder alte Bilder rein. Die Dame hatte die Bilder rausgenommen.
Aha.
Aber das Album ist wunderschön.
No.
Da kann man immer wieder alte Bilder reinmachen.
Ja, ja.
Das ist Handarbeit, ne?
Zobaczcie. Piękny album. Zdjęcia czterdziesty trzeci rok, czterdziesty piąty. Wszystko to, co mnie interesuje.
Bernstein.
Ale niestety pani przed nami była i wszystko zwinęło, album
Ja,
Okej, muszę zobaczyć.
został.
auch mit Klettverschluss.
<laughs> Ale ta lampa jest ładna, nie?
Ja, die Dame hat da immer Wert drauf gelegt.
Ta lampa jest ładna, nie? Was müssten Sie haben für diese Lampe?
Für die Lampe möchte ich fünfundachtzig Euro.
osiemdziesiąt pięć euro. Mówię, że nie będzie tania, nie?
Ja, sie suchen sich immer die teuersten Sachen aus.
Ja.
Ja, wir suchen immer to jest Sache. Ale
Ja.
Ist das schlecht?
ładna jest, stylowa ta lampa.
Nein, für
Mówisz, ta porcelanka nie jest jakaś taka bardzo stara.
Nie, no czterdziesty rok.
czterdziesty rok, nie?
No.
Jak to było? August, co ty mówisz?
August e, Sachsen, czy coś takiego, czy Sachs, Sachs, jakoś tak, Sachs, Sachs, nie?
Aha, aha.
Jakoś tak.
Ale ładne to jest, takie fikaśne, nie?
To jest A, zobacz, tu jest A.
No.
Tu jest A i S, nie? To są A i S, nie?
A i S, no.
I to są, jakoś tak, August Sachsen, Sachsen, jakoś tak się nazywa, nie?
tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Aha.
tysiąc dziewięćset czterdziesty rok było.
Są ładne rzeczy, nie? Pinki. Spineczki. No, pani ma to wpięte, także nawet tego nie dotkniesz do góry.
Mhm.
Mm. Jedna rzecz, która mi taką uwagę... Nie no, tych mo moich rzeczy tu nie widzę, żeby były, ale taka kolejna rzecz, która mi przykuła uwagę. Są dwa takie świeczniki, one są... Gdzie to tu jest? To są japońskie świeczniki posrebrzane w Japonii.
Posrebrzane w Japonii.
Silver plate, platynowane. Made in Japonia. One też mają swoją cenę, zobaczyłem, na Allegro kosztuje taka jedna sto dwadzieścia złotych. Tu mamy takie dwie. Silver plated, Made in Japonia, także... Pani za dwie chce dwanaście, zwölf euro, ja? zwölf.
Za dziesięć by też poszło.
Zadycha też by poszło, no.
Bo ta dwójka już jest, wiesz, do zbicia.
No, no też ładne to, nie? To dwójka jest do zbicia, no zawsze coś do zbicia zostaje. No dobra, na razie to zostawiamy tutaj. W spokoju. Aha, diese Exemplar Traktie skatalogowane mit katalog.
Katalogowane.
Są to e, Bilder starych miast, nie tylko niemieckich.
Und das, das gehört, nein, das gehört, das gehört auch dabei, da sind die, das gehört da mit bei, ne?
Also, das ist dabei.
Da sind die, da sind die alle aufgeführt, ne?
Aha, czyli to jest do tego. Aha, czyli to jest taki pa... Ile? Was müssen Sie haben für komplett?
zwanzig Euro.
Für komplett.
Ja.
zwanzig Euro.
Das ist voll bis oben hin, ne?
Też fajna gratka.
Są takie te binda. dwadzieścia euro też nie jest jakaś cena taka zaporowa. Fajne to jest. No na razie myślimy oczywiście, bo duży flohmarkt, także dużo chodzenia. Ładny zegar. Kann man Foto machen, ja, nie? No cóż, to no słaby ten flohmarkt, naprawdę wielki, ale to nic takiego nie ma. Ale on jest chyba trafiony, mi się wydaje, bo to tak jest. No, ładny z takiego kamienia jakby. Ładny. Was möchten Sie haben? Was möchten Sie haben?
fünfunddreißig.
trzydzieści pięć euro, Marcin.
No.
Stein, ne?
Ja, ja, wir haben schon gesehen. Ja.
Już funkcjonuje jeszcze.
No chyba funkcjonuje, bo to nawet godzina się zgadza w miarę, nie?
No chyba nie.
Jo, ty, pstryka.
Pstryka, ale...
Pstryka, pstryka. On jest przestawiony, bo jest jedenasta, dziesięć minut po jedenastej, a to jest dziesięć po dziesiątej.
No.
By pasowało, ale trzydzieści pięć euro.
Ale jeszcze na zimowy. No to jak na zimowy, no to, no to trzydzieści euro wtedy, nie? Bo to piątkę trzeba zbić, bo zimowy czas jest.
trzydzieści pięć euro z takiego kamienia, ale ładne. No pusto tu strasznie, ci powiem, jestem w szoku, że to tak pusto.
Ta lalka ma jakiś, jakiś golden ketek.
<laughs> Zrywaj, Marcin, no dobra, będzie odkładamy. I to by było na tyle. Powiem wam, myśleliśmy, że tu naprawdę będzie fajnie, bo to jest wielki dosyć flohmarkt, ale tych rzeczy, co mnie interesują, w ogóle nie ma. Nawet nie ma takich osób, zawsze tak patrzę, jakieś starsze osoby, starsze dziadki, jak ja to mówię, stoją, coś tam sprzedają, coś tam, coś tam wykładają. To się ewentualnie można zapytać, coś mają z tych moich okresów pierwszego i drugiej, z pierwszej i drugiej wojny światowej. No niestety, Marcin sam mówi, że straszna bieda na tym flohmarku. Bieda straszna, naprawdę. Wielki, ale porządek, <laughs> porządek wymiotło.
Porządek wymiotło.
No nie ma nic ciekawego, no ale nie zawsze będzie. No nic, jakieś tam zakupy zostały poczynione. Marcin, weź podasz mi ten, ten, tą moją tą ceramikę. Pokaż tą ceramikę, od razu wam pokażę jeszcze ten mój zakup. Jedyny w sumie dzisiaj taki, co się mi tutaj rzuciło w oczy. Oto ceramika z herbami polskich miast na niemieckim targu staroci zakupiona. Dziś ile? osiem euro za to dałem. Gdzieś tam widziałem ceny na Allegro, tego chodzą około czterysta złotych, czterysta pięćset złotych, także raczej nie przepłaciłem. Podobało mi się, jest to akcent polski, także to wziąłem. No dobra, to by było na tyle. Jak się podobało, oczywiście, no nie zawsze się musi podobać, nie zawsze jakieś takie te targi staroci są trafione, to wiecie, co macie zrobić. Łapka do góry, nowi widzowie, pamiętajcie cały czas o wciśnięciu tego magicznego przycisku subskrybuj. Widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, hejo!